Dzisiaj opowiem Wam o dwóch słowach, na które często możecie napotkać się w języku angielskim. Jest to the former i the latter. Mimo że są one dosyć formalne, występują przez to często w języku pisanym, to możesz napotkać je także w języku mówionym. Spójrzmy więc na the former. The former, mamy tam słówko former, które w języku angielskim oznacza tyle co były, dawny. Na przykład my former boss. My former boss. Mój były, dawny szef. Ale the former, ze słowem the przed former, oznacza tyle co pierwszy z wymienionych. Wyobraź sobie na przykład taką sytuację. Poszedłeś do schroniska i przyniosłeś do domu pięknego kotka albo pieska i myślisz, jak nazwać tego zwierzaka. Zrobiłeś sobie małą listę i pytasz się swojego znajomego, które z nich powinieneś wybrać. Which name should I choose? I wymieniasz te imiona. Rudy, Reksio i twojemu znajomemu spodobało się imię Rudy, które powiedziałeś jako pierwsze. Możesz wtedy powiedzieć choose the former one. Choose the former option. Wybierz to pierwsze imię. The former, czyli pierwszy z wymienionych. Następnym słowem jest the latter. The latter. Pamiętaj o tym the. The latter, które jest odwrotnością the former. Oznacza więc ta druga opcja albo ta ostatnia opcja. Spójrz teraz na ten przykład zdania. If I had to choose between vanilla and chocolate ice cream, I would choose the latter. Jeśli miałbym wybierać między lodami waniliowymi a czekoladowymi, wybrałbym te drugie, te ostatnie. Which type of ice cream would you choose? The former or the latter? Daj znać w komentarzach. Dziękuję. Pa!